Piąta pięćdziesiąt osiem, a my już z Państwem. Jest poniedziałek, dwunastego sierpnia. Aleksandra Kostrzewska i Piotr Jędrzejek. Witamy serdecznie.
Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie i zapraszamy na poranek w T V P Info. Biało-czerwoni zmagania w Paryżu zakończyli z dziesięcioma medalami. Ten ostatni rzutem na taśmę w ostatnich godzinach igrzysk wywalczyła Daria Pikulik w kolarstwie torowym. Apetyty były jednak większe, myślę, że tutaj wszyscy się zgodzimy. Bez medali do Polski wracają typowani do podium kajakarze, pływacy czy żeglarze. Po raz pierwszy od wielu lat zabrakło także miejsca na podium w zapasach.
A dodajmy, że osiem z dziesięciu medali zdobyły kobiety, więc gratulacje dla wszystkich pań.
Chyba żeby liczyć w każdym medal drużyny siatkarskiej.
No to wtedy inaczej się rozkłada, tak.
<laughs> To inaczej.
To nie jedyna kwestia związana ze sportem w naszym programie. Po raz dwudziesty w historii Tour de Pologne zaliczany jest do prestiżowego cyklu World Tour. Dziś wyścig ruszy z Wrocławia, a finisz ostatniego etapu będzie miał miejsce w Krakowie. Ta edycja zawiera sporo podjazdów wymagających odcinków. Peleton zawita tradycyjnie na ścianie Bukowina oraz na Orliku, gdzie metę będzie miała także jazda indywidualna na czas.
Pokonała blisko setkę rywali i została wybrana najlepszą. Klacz Adelita, czempionką czterdziestego szóstego Narodowego Pokazu Koni Arabskich Czystej Krwi w Janowie Podlaskim. Wynikiem ponad sześciuset tysięcy euro zakończyła się też doroczna aukcja Pride of Poland. W tym roku wystawiono piętnaście klaczy i trzy ogiery.
I tak do sportowo zaczynamy dzisiaj, prawda?
I dalej tak będzie.
I tak będzie. To zapraszamy serwis.
Zapraszam na serwis.